Ej, słuchajcie, jaka faza. Robimy radę.
Nie, no wow, ej, to grubo. Dawaj, dawaj.
Dobra, to ja wejdę i zaczynamy.
Okej.
Dawaj.
Dobra. Witam wszystkich na Radzie Pedagogicznej. Widzę, że już wszyscy są. Macieju, ty nie na lekcji?
<clears throat> O, na lekcji, a co, nie widziałaś mojego planu?
Tej Agi chyba nie ma, prawda?
<laughs> I think, że ona ma złą wycieczkę. Po angielsku bad trip.
A ten, no, jak mu... Ten, co zawsze tak siedzi, a dyrektor?
<laughs> Dyrekcja jest obecna. Dyrekcja to muła. A Jacek pisze swoją szopkę. Także myślę, że możemy przejść do głównego tematu dzisiejszego spotkania. Ostatnio wśród młodzieży obserwuję niepokojące zachowania. Może ktoś już z Państwa zauważył w szkole czy u siebie w domu, czego oczywiście nikomu nie życzę, że ktoś, takie, właśnie takie oto banieczki posiada.
Nam z Maćkiem nic o takich banieczkach nie wiadomo.
Żeby Państwu pokazać skalę niebezpieczeństwa tej chemii, ja to może tutaj udostępnię. Może jest jakiś chętny eksperymentator. Widzę tutaj pan z zainteresowaniem. Proszę.
Nie no, Gosia, ja bym sobie pyknął, ale nie wiem, czy... Nie, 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 Speedy, weź to.
No, tak żeby tych banieczek nam tu dla przykładu trochę narobić, o.
Pachnie samą chemią, prawda?
Psik, hemol.
Nie no, chłopaki, jaka chemia? Przecież to jest full natural.
Nie wierzę.
I widzicie Państwo, jedna taka banieczka może spowodować już zamydlenie nawet u młodego człowieka. I potem takie dzieci zamydlone chodzą po mojej szkole, nie wiedzą, co się dzieje. A co najgorsze, to że są ubrane w jakieś luźne spodnie.
Jaskrawe bluzy. Czapki z daszkiem na głowie. Przepraszam, ale nie do przyjęcia takie rzeczy. Nie do przyjęcia.
<laughs> I Speedy, zrób wsad.
Umiem tylko dwutakt.
<laughs> No to trudno. <laughs> Ach, ale jakieś to małe. Pamiętam, że zawsze jak my robiliśmy, to się brało normalnie całe wiadro, do tego mydliny i się robiło, no. <laughs>
Maćku, przypomnę ci święte słowa Michela. Nie naczynie, lecz technika czyni z ciebie zawodnika.
Prawda, prawda.
Poczujcie Państwo zapach tych banieczek, a do tego dołóżcie sobie jeszcze bardziej charakterystyczny zapach szatni nowodworskiej.
Szatni Nowodworskiej.
Ooh, smell nice. Lemon or blueberry?
<laughs> U mnie na hucie takie maczanki, to prawda? Normalka. Ej, słyszycie?
O kurczę, ale kwacze.
Ja też słyszę. O Jezu.
Co to? Co to?
Ej, dobra, ja się będę zbierać.
O nie.
Cześć.
Ej. Who let the dogs out?
Ej, dobra, to Speedy, kitraj tam banieczki.
Nie no, znowu będę miał na małej.